Andrzej Duda miał groźny wypadek. Chwila nieuwagi mogła skończyć się poważnymi konsekwencjami. Zdjęcia z miejsca zdarzenia opublikował Super Express. Sytuacja była naprawdę poważna, prezydent mógł ponieść duże obrażenia ciała. Wiemy, co się wydarzyło i jakie były przyczyny wypadku. Andrzej Duda jest zapalonym fanem sportów wodnych. Kropka Okazuje się, że spektakularne hobby prezydenta wiąże się z poważnym zagrożeniem zdrowia, a nawet życia. Media donoszą, że polityk miał wypadek. Niepokojące wydarzenia rozegrały się przed kilkoma dniami w Juracie, na Półwyspie Helskim, w czasie, gdy Andrzej Duda korzystał z urlopu. Andrzej Duda miał poważny wypadek tuż po zakończeniu kampanii wyborczej. Andrzej Duda wybrał się na krótki wypoczynek do prezydenckiego ośrodka w Juracie. Towarzyszyły mu żona i córka. Tak jak każdego roku, prezydent spędzał wiele czasu realizując swoje największe hobby. Polityk uwielbia jazdę na skuterze wodnym. Super Express poinformował, że jedna z przejażdżek mogła skończyć się tragicznie. Dopóki Andrzej Duda jeździł na potężnej maszynie samodzielnie, cała zabawa przebiegała bez szwanku. Sytuacja skomplikowała się, kiedy podpłynął do pomostu i zabrał na pokład pasażerkę. Kobieta, która towarzyszyła Andrzejowi Dudzie, usiadła za sterami. Niestety, szybko straciła panowanie nad pojazdem. W pewnej chwili skuter gwałtownie przechylił się w bok, a jego pasażerowie wylądowali w wodzie. Na szczęście, w pobliżu znajdowała się łódź Służby Ochrony Państwa. Funkcjonariusze niezwłocznie ruszyli na ratunek. Prezydent i jego znajoma zostali wyłowieni z wody, a pojazd odholowany na brzeg. Andrzej Duda wyszedł z wypadku cało.
Miał wiele szczęścia. Skuter wodny osiąga prędkość sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Takie wypadki są groźne, nawet bardzo. Zdarzają się poważne potłuczenia, połamane żebra, a przy dużej prędkości można nawet stracić przytomność i utopić się, powiedział w rozmowie z Super Expressem prezes Zarządu Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego Województwa Wielkopolskiego, Damian Jerszyński. dwa. Szumowski krytykuje osoby podważające istnienie epidemii. Radzę zastanowić się nad swoim zdrowiem psychicznym. Przedstawiciel W O P R przypomniał także, że każda osoba, która oddaje się sportom wodnym tego typu, powinna pamiętać o noszeniu kasku i kamizelki ratunkowej. Do prowadzenia skutera potrzebne są także uprawnienia sternika motorowodnego. Kurs trwa do dwóch dni i kończy się państwowym egzaminem. Nie wiadomo, czy Andrzej Duda ma takie uprawnienie. Zdjęcia opublikowane przez tabloid pokazują jednak, że prezydent zapomniał o konieczności założenia kasku. Źródło: Super Express.